Cześć widzowie, dzisiaj odcinek z Minecrafta. Czasem będą lagi. Uuu! Co to było? Aha, to tego nie wiedziałem.
Zniszczyłeś.
I pokażę wam zaraz, ile mam koksów. Bo one będą na sprzedaż. No i te szkielety już atakują, czyli ja chcę wyjść sobie ten...
To była buda psa. Nie.
Tak.
Co? Przerobiłeś ją?
No, przerobiłem. O nie, to są szkielety, zapomniałem.
Czy masz mieczek dobry? A nie. No masz dobry.
To są moje szkielety.
No to nie wychodź po prostu na razie.
On ma ten. To coś.
One się tam biją. Mogę dołączać?
No sam. Czekaj. Najpierw musicie napisać w komentarzu, z kim mogę mieć film. Jak zgadniecie, to przypnę serduszko. To jest łatwe, bo już wiadomo, że to jest dziewczyna. I po! Szkielety się biją.
Ale ej, ten ma dobry łuk.
Jeden ma dobry łuk. Tego trzeba zabić, żeby on nie strzelał, bo będę miał dzięki temu łuki.
O.
Jakie enchanty? Uderzenie 1 to jest dobre, a ja mam uderzenie 2. A nie, mam uderzenie 1. To sobie połączę. Czekaj, połączę sobie. Gdzie ja mam kowadło? Dobra, dołączaj. Wiadomo, że dziewczyna, ale nie wiadomo jaka.
Czekaj.
Wczoraj był filmik z inną dziewczyną. Już stąd był 2 razy film. Tak!
Gabriel.
Wczoraj był z Gabi.
Ja to
Bartek, cicho. Bartek. Nie przeszkadzaj w filmie. O, jesteś. Bo mieliśmy wczoraj wojnę, ale nie na odcinku.
Kim?
A z Gabi się biłem.
A.
<laughs> Ona nie ogarniała. Widzisz to?
Mhm.
I to?
No.
Tym ja sobie wszedłem niedawno na serwer, dawno już na serwer i się pojawiłem tam na dole bez itemów.
Ej, bo to jest lód.
Bez itemków się pojawiłem tam na dole. W obsydianie i Bartek musiał mnie ratować.
No kurde.
No dobrze, że tego słowa nie powiedziałaś. Czemu ty jesteś tu? Bo to teraz nie zniknie, bo jest noc.
Olek, szluk zieniu, nup Olek, szluk zieniu.
Proszę.
Tak jest. To
Co?
Masz. Nie chcę tego, weź to ode mnie.
Gdzie jest? Aha.
Weź moje niepotrzebne itemy. Nie, to nie jest niepotrzebne. Zaraz wam pokażę, ile mam koksów w skrzyni, bo mam ich bardzo dużo. Czekaj, bo są lagi. Proszę, niepotrzebne ity. A dirta wyrzucam tam.
Co, gdzie mieszkasz? Gdzie ty teraz mieszkasz?
No cały czas tu.
Co?
No, ja tam cały czas mieszkam.
A.
Ten dirt po to, żeby dla mnie nie weszło.
To był mój zniszczony domek.
No.
A gdzie ja mieszkałam?
No, powiedziałaś, że mieszkasz tu.
Co?
Powiedziałaś, że tu mieszkasz. Ty już to widziałaś. Ale to jest nowa rzecz. Widziałem ostatnio, że w tym domku się pojawiła jakaś maszyna, że jak tu wrzucisz podobno itemek diamentowy, to on się, i się odwrócisz, to on się ma niby zmienić w nederytowy, ale to jakoś nie działa.
Gdzie ty weszłeś? Aha, a tu co jest? Zejście dokąd?
Jakie? Aha. Po prostu wejście.
W ogóle to jest łóżko gdzieś.
A nie, to jest wyjście chyba. Tak, to jest wyjście.
Mam pytanie, to jest w ogóle gdzieś.
Napisała mi tabliczki, żebym mi zbudował jej wyjście.
Kto komu?
Jej. Napisała mi. Kwiatki jej ukradłem. Widzisz to? Co jej ukradłem? Kwiatki. I dawaj popsujemy.
Co?
Psujemy kwiaty. Nie będzie miała. Dawaj, pomóż.
Po co?
Niszcz wszędzie te kwiaty.
Okej.
Jeszcze.
To ty?
No to ja. Ja jestem kałamarnicą w netherite'owej zbrojce.
Nie widzę już dalej kwiatów.
No to szukaj. Diaksy. Diaksy.
Oj, co ja zrobiłem?
No zebrałeś.
<laughs> Nie zabrałem, nie mam go. No kurde, popsuła mi tu.
Co to jest? A tu co jest?
Ja, no nie muszę... Psuję wszystko.
To.
Ta Ewa. Wszystko psuje, no nie widzisz?
Jaka Ewa?
No nie przeczytałeś tej tabliczki tam, ja już to dawno czytałem. I tu byli strażnicy jako szkieleci, żeby nikt nie mógł mnie uratować.
Teraz ja nie wyjdę, bo nie wiem, gdzie jest wyjście.
I wiesz, jak to się szybko niszczy?
Ej.
Przyspieszyli niszczenie.
Ej, nie wyjdę.
Gdzie ty jesteś?
No w tym zamku z wodą. Co to?
W tym zamku. Gdzie ty jesteś? W basenie? Tu jesteś?
O nie.
Tu? Co zrobię żółwie?
Co tam się żółwie?
To gdzie ty jesteś?
No tam. Wejdź tu. Po tych schodach.
A by ja już bóle.
Tu?
Tak.
Aha, ty jesteś tam, gdzie ta woda.
Tak. Nie wiem, jak wejść.
Tu?
Nie! Tu!
Aha.
Ale ja nie widzę.
Czekaj, ja muszę... O nie, że ja tracę już. Serce oceanu tracę.
O, czekaj.
Widzę cię.
Jestem do góry.
Rozkopuję. Zrobiłem ci wyjście. Tutaj.
Gdzie?
Tutaj. O nie, trzeba jeszcze... Czekaj. O, proszę.
No.
No wychodź.
Nie mam jakby to szkło.
No. Oj.
Jezu. Mogę u ciebie mieszkać?
No, jak chcesz. Czekaj, ja sobie kwiatki posadzę.
Mamy w ogóle jakieś zwierzęta.
A ja mam pelerynkę, która za mną tak biega. Ale no popsuła.
Mogę też mieszkać w tym różowym.
Popsuła. Chcesz tam mieszkać, to możesz, będziesz sąsiadką.
Okej.
<laughs> Już wiesz, dlaczego tu był dirt.
Czemu? Jak ty grałeś z tą Ewą?
Ja jej nigdy nie widziałem. Na oczy.
To chyba Gabrysia to jest.
Przecież ona tak nie umie budować. Ja cały czas na survivalu grałem. Kurde.
No. Aj mam, ale nie. Masz różową wełnę. Nie. Jezu.
Oj, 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 oj. To uważaj na ten.
Jestem, bo lepiej tak nie mieć. Dobra, muszę wziąć tą wełnę.
Olek.
Dobra, zrobię tak.
Olek.
To, no, o co?
Wow, prawie spadłem.
Co?
Też to zostawię ten kwiaty.
Emeraldy mi nie są potrzebne.
Zostawię, ale to biorę.
Dobra, weźmiemy je tu, to szkło. Szkło mam diaksy. Co ty?
Szkielety.
No, Olek! Po co je zrespiłeś?
No szkielet, szkielet. Fajny jest ten szkielet. Tego pokonaj już sama. A, te szkielety strzelają. Au.
Gdzie ty spadłeś?
<laughs> Tu na dół.
Au. Ja też. Co? Gdzie się? Co? What the hell? Co ona tu? Jak stąd wyjść, kur...
Szkielety.
Lepiej.
<laughs> Masz przechlapane. <laughs> Co się tam dzieje? Niszczę se to.
No i co kłócisz?
Będę respił szkielety.
Nie. Olek! No nie!
Co?
Zginę.
No co, ja chcę sobie level nabić przez te szkielety. A ty mi ich nie zabijaj. To jest mój level z tych szkieletów.
Ale jak tu przyszły, to ci pomogę je podpalać.
Ty nie mogłaś...
O.
No i sobie nabiję 32 level.
Co to? Kurde.
I trochę łuków zdobyłem. Oddaj mi wszystkie łuki.
To czekaj, idę tam do siebie. Aha.
Ja mam jeszcze 28. To lepiej tam zostań, bo ja idę respić szkielety i się bić.
Mam No ja muszę zatamować tą dziurę.
To sobie za temu ja idę się bić.
Olek bić.
Ze szkieletami.
Tak. To tu.
Będę się Majko.
Serio? Co tu jest? Aha, to jest małe pomieszczonko.
Okno.
Olek ciało ma.
Ej, ale strzał na tym craftingu jest.
To jest okno? Nie.
Ej, czy któryś szkielet ma płomień na łuku?
A co?
Bo podpalił szkieleta. No nie, no co jest?
Bartek dotyka.
Bartek, nie rób nic.
Uważaj!
Uważaj na stół.
Serio?
Ja nie zginę od tego nigdy. Nabiję 33 level, będę szczęśliwy. A tak muszę jeszcze więcej jajeczek mieć.
Jacek.
Ja nie mogę. Mam! Zobacz, ile łuków i ile kości.
No.
<laughs> Zobacz ten crafting. A jak zniszczę, to wszystkie strzały spadną. Na mnie! Bartek, przestań! Przestań. No przestań!
Gdzie to prowadzi?
Przestań, no. Psujesz odcinek tym. Sorry za brata. To nie moja wina, że tak robi. Ja go tego nie nauczyłem. Kurde, no co przewracasz? No jeszcze raz przewrócisz? Nie powiem, co zrobię. Uważaj, Bartek. Nagrywamy.
To jest.
No Bartek, czemu chodzisz przed kamerą? Dobra, idę zabudować to.
Mama. Jest.
Teraz wam pokażę, ile mam koksów. Patrzcie to! Przybliżę wam aż. Ile mam koksów. Tyle staków, aż się tego nie da policzyć.
B.
Czemu ty to przerabiasz?
No bo...
Chcesz trochę zaczarowanych jabłek kupić? A ja mogę seklonować te złote jabłka, bo w tych skrzynkach szalkerowych są.
1, 1,
No, tutaj są kolejne.
1, 2, 1.
Są kolejne jabłuszka. O nie, zdradziłem tajną bazę, mnie to nie interesuje, każdy już ją zna.
Chyba. Orzesz.
Chyba Gabi. Gabi też zna, wczoraj poznała.
Nie. Aj, a próbowałem.
Bartek, no przestań biegać. Bo nagrywamy. No, specjalnie.
Co?
Czekaj, coś. Nic.
Już jest. Jedno. Czemu ty to zabudowujesz?
No nie ma. Nie miałam czego. No bo jest ten.
Tu możesz sobie kwiaty posadzić.
A no, w sumie.
Mam trochę dirta. Chcesz, to ci zrobię większe miejsce na kwiaty. Rozwalić tą szybę? A i tak już rozwaliłem.
No.
Glowstone'a też.
Woda musi być koło kwiatków.
Jest!
Okej. Mam dirtek.
I kolejny kwiatek.
Tylko teraz muszę jakoś zdobyć wełnę.
Tutaj nawet kwiatki możesz posadzić.
Gdzie tu można zdobyć Olek wełnę?
Ja powinienem mieć w starym domku. W tym zniszczonym obok. Świnka mi wsiadła do mojej łódki. Zosia. Czekaj, ja do ciebie tam przyjdę. Postawię na razie tego dirta tu.
Świnka jedzie w łódce!
Ale to jest moja łódka i moja świnka.
No. Który to twój dom? Ten? Tamten?
Tak, to jest mój stary domek.
O, pamiętam.
Już trochę w nim nie mieszkam.
No.
Powinien no trochę być tam wełny kolorowej. Dużo wełny tam jest. Tutaj zawsze były skrzynki. Czekaj. Chyba jest w tym bedrockowym. Tutaj są skrzynie. Tu mam zbrojki. Tu nie ma nic.
Coś pachnie czymś słodyczem.
Nie pamiętam. Czekaj, grzankami. Pachnie. O, możesz sobie wziąć te koksy. Tu mam enchanting table, to sobie zabiorę. Bo to nie jest tak łatwo zrobić, a potrzebuję. Nie, że potrzebuję, ale sobie wezmę. Patrz. A myślę, że wejdę w blok.
Dobra. Co?
O nie, nie mam miejsca w ekwipunku.
Zaś niebieskiej. Ja mam dwa miejsca.
A ja nie mam w ogóle, bo ja nie odłożyłem tych rzeczy.
Ale tu nie masz. Tu też.
Nie no, takie lagi są.
Tu.
Jeszcze mam trochę do zniszczenia. Chcesz, to se zniszcz trochę dalej. Szukaj, szukaj, a ja sobie idę do domu.
Wełna?
Gdzie świnia?
Mama, mama inny kolor.
Gdzie świnia? Zobacz, czy u ciebie jest świnka w łódce.
Nie? Czekaj, bo ja szukam. Nie ma tu chyba wełny.
Nie mam.
Nie mam wełny.
Tak?
Do góry.
A nie?
Tak.
Blok.
Nie, no nie mam miejsca.
Nie widzę. Nie widzę, żebyś miał.
Tu sobie położę jeszcze crafting.
Tu nie masz, kurde.
Chcesz pożyczyć może crafting?
Nie.
Bo mam ich aż 3.
A ja nawet nie wiem, czy ja mam crafting.
A ja mam nawet 4.
Ja nawet nie...
Zostaw moje snopy siana.
Szukam tej wełny, nie masz.
Gdzie masz snopy siana?
Tu, za tym domkiem.
Złoto, ale jestem bogaty. Tylko nie chodź przed kamerą. Moje siano.
Aha, nie wiem, tu leży.
Zobacz, co się stało z domem Nubka.
Oje, co?
Powódź go zalała. A tu jest parkour zrobiony. Tu se tak wchodzę i robię parkura. No, parkura se robię. Ja musiałem przejść aż tam.
Może tu będzie.
Au.
Nie.
Mam, idealnie mi starczyło bloków.
Nie. Nie. Tu. Kurde, to jest samo. Jezu, ile tu jest koksów.
Spadłem na ostatnim. Diaksy! I ty ich nie zabrałaś.
Gdzie? No.
Diaksy.
Ja mam stack.
Ja diaksy zostawiła.
Jakoś. O, mamy villagera. Cześć, villager.
Ale on jest mój.
O, śpi sobie. To nie.
On jest mój, ten villager, bo ja go tam wprowadziłem.
Niech śpi. Niech śpi ładnie.
Ja go wprowadziłem do środka.
Dobra, a ja potrzebuję wełny.
A ja jestem na piętrze. O, schabowy. Schabowy se zabiorę.
Nie. Kurde.
Nie mam miejsca w eku.
No i teraz muszę wszystkie skrzynki patrzeć.
Nie potrzebuję tego.
Chyba tu nie było nic w skrzynkach.
Nie Myślałem, że to jest flaga Polski. Z tego można zrobić flagę Polski.
Coś, coś, coś? Co to było?
Flagę Polski można z tego zrobić. Z tego banera.
No, a. To jest wełna. Tylko potrzebuję taką drugą.
Gdzie jesteś?
Mam niebieską i różową wełnę.
Gdzie jesteś?
Kurde. Ja wolę różowy.
Dalej tam grzebiesz w skrzyni?
Nie.
To gdzie ty jesteś?
Gdzieś indziej.
Idę tu, do villagerów. O, ty jesteś fajny. No nie. O, za patyki mogę od ciebie kupić, okej. Czy jest jakaś wolna skrzynia?
Ja ich nie potrzebuję.
Nie, to są rzeczy. Tu jest jedzenie.
No serio.
Ojej, nie ma wolnej skrzyni, na serio. Czy ta jest wolna?
Serio nie ma żadnej wełny?